Siemaneczko, ludziska, z tej strony mister Adamo piętnaście i lecimy z kolejnym odcineczkiem z Mafią Solec.
Mają taką samą liczbę punktów, więc oba będą dziś szukały okazji, by zwiększyć przewagę nad rywalem.
Cześć, witajcie!
FIFA szesnaście, Euro dwa tysiące szesnaście i mecz Rumunia-Szwajcaria.
Zawodnicy grający w dzisiejszym meczu zdają się być bardzo podekscytowani możliwością sprawdzenia swoich umiejętności.
Wszystko zaktualizowane, to już mogę powiedzieć.
Tak, Bolek jest
Wreszcie
Niewątpliwie już samo
naprawdę
doszliśmy do tego.
powołanie do kadry jest zaszczytem, którego nie każdy dostępuje, a przed nimi
tym uradowany, że po prostu ustawiliśmy
Gramy tymi składami jak...
występ przed pełnymi
najnowsze
jak po...
kibiców trybunami.
aktualizacje, które są właśnie na Euro i oby się one, jakby to powiedzieć, przydały.
Rumunia, dla mnie, dla mnie, dla mnie taki czarny koń, który w pierwszym meczu wystąpił.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze.
Jestem bardzo ciekawy, jak im się uga, uda zagrać, bo naprawdę liczę na nich, że e, dadzą sobie radę właśnie, no dali sobie radę, można tak powiedzieć, z Francją, bo nie stracili dużo bramek, trochę im naprzykrzyli krwi, e, a tutaj liczę na Szwajcarów, że spokojnie powinni sobie z nimi poradzić, bo Szwajcaria nie gra jakiejś fajnej piłki teraz.
Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa. Pomocnikami ustawili się broni odpowiedzialnymi za utrzymywanie
jeden zero z Albanią to jak na taki zespół, to naprawdę, kurde, Adam, pierwsza sytuacja.
Seferowicz jeden zero.
Gol!
Aj, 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 aj.
Ale porobił.
Zrobił to. Zrobił to, brawo. No kurde,
Ależ lubię właśnie takie podania.
Uzasadniona radość. To był pierwszy strzał, no i od razu gol.
ty ten bramkarz, jak on ma?
Ty masz... Yy, yy, a, no.
Tego, tego, jak on miał? Jezu.
Kurna, ale to jest.
Nie, nie Thibaut Courtois.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Sam jesteś Thibaut Courtois. Eee, no patrz, ty wyleciał mi serialnie, no.
Odebrał ponownie piłkę.
Czekaj, dobra, gramy bez...
Nie serialnie, kurno, miał tak...
U, ale bez takich...
Pantilimon!
O, Pantilimon, kurde.
Medi.
Kurna, wiedziałem, że mi się od razu przypomni.
Robił robotę, ale dzisiaj nie wiem czemu taka piłka, no dość dziwna, bo... Ale tutaj widzę prostopadłe piłki, Adam naprawdę dość fajnie się ustawia.
Ale fajne podanie, fajne podania mi się na razie.
Drugi raz, drugie już podanie, moi obrońcy naprawdę biegowo przegrywają. No tak jak powinno być zawsze, no nie wszyscy obrońcy kurwa mają...
O!
O, o speeda.
To nie był udany wślizg
Czeka, dobra, poczekamy.
Bum, szakalaka.
i mamy rzut wolny.
Dobra, zobaczymy.
No i tak gramy ogólnie, zaczynamy już drugą kolejkę Euro, bo um, ten mecz zaczyna kolejną kolejkę w Euro.
Do mnie zapraszam już jutro na mecz Polska-Niemcy, bo kurde, Polska-Irlandia tak wam się spodobało, że rekord, re, rekord
Także drugi tydzień.
Było blisko, naprawdę blisko.
mojej Fifie chyba jest, bo jest piętnaście tysięcy wyświetleń, to jest naprawdę dużo.
Oddał piękny strzał z wolnego. Jestem
A
Pozdro.
przekonany, że już widział piłkę trzepoczącą w siatce.
Embolo ty masz. O kurde, a on zagrał w ogóle?
No, Embolo. Nie wiem.
Stancu.
Ajajaj, tutaj, no nie możemy się coś wczuć, nie możemy się coś wczuć.
No właśnie, rozwala mnie to, że tak trochę mało możesz coś zrobić, ale to jest tylko, by to powiedzieć, jeden mój błąd
Te podania, te podania.
Mehmedi.
lub coś w ten deseń i ja...
Behrami. Jest
O Jezu, serio?
Embolo, Embolo
okazja!
Embolo przepchnął tak łatwo?
dobrze się przepycha, naprawdę, mają rasowego na post.
Ale się nie spodziewałem, że aż tak łatwo. Oni mają tutaj trzech czy, yy, czy, czy czterech nawet dość dobrych napastników, więc tutaj akurat zaskakująco.
No tutaj nie powiem, bo Rumunia mimo wszystko ma dość takich, jakby to powiedzieć, równych sobie zawodników.
Oddaje piłkę koledze.
E, wszyscy na tym ataku coś tam potrafią.
Seferowicz.
Jeden ma większy strzał, drugi ma większe tempo. Embolo troszeczkę za plecy sobie się pogubił i ja pierdzielę.
Szansa!
O, Pantilimon pokazał się naprawdę teraz jak
Obronił, nie złapał, piłka w grze.
No teraz tak, ale no nie wiem co jest, co jest kurde z tą moją
rasowy Neuer.
No i popatrzmy, jak
obroną, tak się
Ale silny jestem.
swoją grę rzutem z autu.
rozważam dziwnie.
Ale jak łatwo przeszedłem, no to powinna być bramka, no nie
Mehmedi.
No powinna, powinna.
oszukujmy się.
Pantilimon, nie wiem co, właśnie w takiej trudnej sytuacji zobaczcie co zrobił, a wcześniej w takiej łatwej wpuścił bramkę.
No i zgranie w pole karne.
I gol pewnie, Embolo nie.
A nie, Embolo tam troszeczkę chyba zabrał
Dobra, zobaczmy co my możemy zrobić.
Nieporozumienie i strata piłki.
Seferowiczowi popa. Popek.
Stancu.
Dobrze, do tyłu. A i tutaj już miało być drugie podanie na środek, Adam gra na środek.
Dobrze, Lichtsteiner.
Nie zdążyłem do tego. Embolo tutaj na opozycji spalonej. Wracał chyba kontuzjowany.
Nie wiem, co tam, co tam się stanęło, ale, ale
Stancu.
No i widzisz, nie wiem co jest.
niestety.
Kurde, no tak fajnie zawsze mi się grało tymi słabszymi zespołami.
Jan Sommer.
Sommer. Ale ładna. A, Embolo jest kontuzjowany, ale miałeś przemyślenie, widzę tutaj.
No, bo widziałem, że wracał, więc troszkę opóźniony. Ale on to rozchodzi, jak wstał, to
Sommer.
Behrami.
rozchodzi.
Co to było?
Chiriches.
Tak kamera zwolniła, jakby to miał być jakiś faul, rzut wolny, rzut karny i, i, i
Ja, co jest?
Przejęcie piłki pod
Rodriguez
A pierdolę,
własnym polem karnym, dobra
jednym, ale
szkoda.
interwencja.
Behrami.
Seferović.
Wyprzedzajcie, troszkę brakuje mi tego wyprzedzenia moich obrońców przed yy, napastnikiem, co zawsze miałem, co zawsze mi...
Seferowicz. Tak, właśnie tak tego co zawsze miałeś.
Po... No i zobacz,
Ole podanie.
Mehmed.
znowu się minął strasznie.
Mehmedi, Mehmedi. Za mocno.
Ależ pięknie.
Embolo! Piękna bramka, dwa do zera.
Pokonał bramkarza.
I patrz, teraz nie obronił. Nie wiem, czy on...
Takie, takie łatwe piłki też, no bo to jest taka
Ale w sprytny sposób
No, to jest dziwne.
wolna, lecąca piłka i Pantilimon no nie broni, no bo to było do obrony jednakże.
piłkę, prawda? Tak, zachował zimną krew, wyczekał do ostatniej sekundy i precyzyjnie umieścił piłkę tam, gdzie chciał.
Nie, nie wiem, co jest z podaniami.
Zamiast uderzać siłą.
To mam nadzieję, że przez to, że my wzięliśmy to aktualizowanie, nic się nie pozmieniało tu w moich ustawieniach.
Nie no, nie wierzę, że tobie się zmieniło, a mi by się nie zmieniło, no trochę śmieszne co nie? A mi co, polepszyłoby się na lepsze? Że trochę?
Ale nie, nie o to chodzi, a ty sobie tam zmieniałeś jakieś, wiesz, czułości i to wszystko?
Nie, po prostu jest... A, nie, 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 nic nie zmieniałem, wszystko było tak samo.
No nie, właśnie nie wiem, czy ja nie miałem ustawione pod siebie to.
Ale to to nie, tutaj nie masz sterowania pod siebie ustawionego, nie, tutaj normalnie grasz tak jak zawsze.
Dlatego?
To jest trochę dziwne. I spokojnie, zepchnięty
Oj, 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 oj.
Ładnie złapał ten strzał.
Sommer wyczekał. Do Lichtsteinera.
No, powiem to, że mają zajebistych bramkarzy.
No Burki, Burki, Sommer i jeszcze jeden jest.
Ma aż trzech bramkarzy i, i ten, i jest, o Jezu, Benaglio przecież.
Behrami. Biega na wolne pole.
Benaglio nie jest niestety, ale trzy do zera Seferowicz.
Seferowicz! Piękny gol!
Ja pierdzielę, on nic nie broni teraz, nic.
Pantilimon, najsła-, znaczy takie no ta piłka akurat była przy słupku, no nie obroniłby tego, tak, nie oszukujmy się.
Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Obejrzyjmy tę
Ale...
Ale zobacz, jak on stał, tak jak, nie wiem.
ponownie z innego ujęcia kamery.
Ale no cztery zero, gdyby nie wybronił tam takiej setki, no bo tamta naprawdę setka
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się
Weź mi,
akurat
obudzili.
weź mi uderzaj takie piłki, wiesz, strasznie, jakby tutaj, strasznie mocne i tak
strasznie mocne. Oj, Shaqiri, przepraszam.
Za chwilę rozpoczną od rzutu.
właśnie, wiesz, takie typowo pod całą bramą, nie? Może będzie bronił to.
No jak tylko będę mógł, to bardzo chętnie. Bolo już próbował, ale niestety troszeczkę mu nie wyszło. Na razie
No
Odzyskali piłkę w środku
Shaqiri.
nie, nie, ja na razie nie mogę żadnego podania zrobić.
pola.
Ale zjebałem tutaj, chciałem do, te chciałem do tego bliżej, ale niestety jest szansa dla Rumunii.
Dobry pomysł, ale nie dociera to prostopadłe zagranie do adresata.
Pierwsza od, od z dawien dawna.
Nie, na pewno nie.
Na pewno takiego wyniku nie będzie, że ostatnio chciałem, żeby był taki wynik z Czechami pomiędzy Hiszpanią, ale spokojnie ludzie, ostatnio było dwa do zera dla Hiszpanii i Czechy <laughs> zrobiły trzy bramki.
Rozpoczną grę od rzutu z autu. Będziemy mieli kolejny wrzut z autu.
No, ale nie, raczej tutaj już nie, widzę po, po tym jak gram, zobacz, oni nie wiedzą co zrobić, ty, ani podania nie mogę zrobić, nic.
Ksedran Jezu, nie, nie mogę
Oddaje strzał. Dobre
Eee.
taki strzał, nie, oni nie są nadani.
intencje, fatalne Wysoko i w dodatku
Czaka.
Czaka nie umie tak strzelać.
nad poprzeczką.
E, Czaka dobry jest, to nie, nie ma co mówić.
Ale, ale, ale chyba nie strzela jednak, nie jest takim longshoterem tak zwanym.
Seferowicz.
Ale dobra, spokojnie, będziemy kombinować.
Pozycję ma dobrą do tego. Nie, moi się mijają, kurwa, z przeznaczeniem dzisiaj.
No trochę. Tutaj naprawdę nie chcemy. I spokojnie Ziuru do Sommera, ten daleką piłkę liczy, że tutaj... No nie, jednak nie. Żaden mój to nie, Popek.
Ja pi-
Będziemy mieli rzut z autu.
No fajny, fajny mecz, naprawdę rzadko tak gram. Bynajmniej z Bolkiem, ale teraz Popek zrobił.
Zobacz te podania, nie? Gdzie to w ogóle, kurde, idzie?
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem.
Na uwolnienie. <laughs>
Uderzenie w stronę bramki. Nie złapał tej piłki.
Sommer, fajne, wreszcie była pierwsza akcja jakaś taka. I Shaqiri.
Przestań.
O luju, serio? Pozdrawiam. Ahmedi, Wal żołnierzu.
Ma czas, żeby dośrodkować.
Fajne dośrodkowanie, naprawdę, pozdrawiam.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Szaka to.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
No fajnie, fajnie, naprawdę mi się podoba mi się ta gra. Ale błąd, ale błąd, ale błąd.
Dobrze się pokazał.
Szkoda, że Stanciu to nie wykorzystał, bo naprawdę mój błąd wielki.
Ależ walczą o piłkę.
No zobacz!
No i mamy dobry,
Ja
Trochę, trochę,
udany odbiór.
pierdolę, czemu on nie strzelił?
trochę, trochę przeczekał cię. To jest to samo, co pamiętasz jak ostatnio, co ja grałem i nie mogłem nic zrobić.
Stanciu. Wspaniałe podanie.
Opóźnienie miałem tego.
Jest okazja.
Ja pierdzielę, ale piękna akcja.
Ojeju, Sommer.
To było piękne podanie.
No i zobaczymy, jak
Słychać
Niczym
rozegra się cały
było słuchawka.
e, ala, ala Iniesta.
kwartał gry. Rzut rożny.
Ala Iniesta.
O, o, ten zobacz. Jak się rzuca.
Kurwa, jak on się rzucił to dziwnie. W ogóle przed, jeszcze przed uderzeniem piłki.
Sommer. O Jezus, ty widziałeś moich? Ale kombinują. I Shaqiri. Na wyjeb.
I tak.
Pierwsza do świetnej.
To dawno mi się tak źle nie grało.
Szybko, szybko.
Dawno mi się tak źle nie grało. Nie wiem czemu.
No nie, no ostatnio jak było, co Anglia Walia?
Nie.
Anglia Walia, co dostałeś tyle. I też ci się do dupy grało wtedy.
No. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. Ale no widzisz tu, kurde, no. To jest to, że wpadły takie dziwne, proste bramki, gdzie bramkarz no jednak coś tam powinien się pokazać przy tym. I to samo było z Walią, pamiętam, zmieniłem bramkarza i wszystko, ale no nie będę tutaj Pantilimona zmieniał, bo jednak no nie ma nikogo lepszego. Tamten był dość porównywalny.
A więc mamy zmianę.
Dobra, trzeba jedynie się skupić, zobaczymy, może coś to da.
Zaczynamy drugą połowę. Spotkanie jest bardzo jednostronne.
Bolek będzie mniej gadał, więcej grał.
Zobaczymy, czy to się zmieni.
A teraz Xherdan Shaqiri wyrzuca go na aut. Fajnie, fajnie.
Ale piłę tam, Krzychu.
Ach, teraz idzie. Stanco, spokojnie, Dziuru.
Dobre przejęcie na skrzydle.
To nie było dobre, ale dobra. Spokojnie. Ojej, <laughs> ten jak mój uciekł.
Nie wiem, co oni robią.
Piłka praktycznie trafiła
Ze, ze, nie
Super, ale Rodriguez.
przeciwnika. Nie musiał się ruszać.
wiem, dałem mu strzał temu wcześniej, nie żeby uderzał, nic.
Szaka. Lichtsteiner.
Lichtsteiner, lewy obrońca. A, chciałem tu zejść, ale troszeczkę no, lewy obrońca niestety nie jest zdolny do takich rzeczy.
Interesująco zapowiada się tak.
Ja pierd...
Trochę tam minęli z przeznaczeniem.
<laughs> Ej, ja nie, tak jakbyś w ogóle jakiś...
Pierwszy raz grał w piłkę, co nie?
No nie, to tak naprawdę, cię, nic nie mogę nimi zrobić, ty. Oni odchodzą od tej piłki w ogóle.
O, czaka tutaj trochę. Dobrze, suchar.
Seferowicz.
Fajnie, fajnie, fajne podanie, naprawdę.
Niezwykle niebezpieczna sytuacja.
Fajne podanie. Aj, Pantilimon wykrążką.
Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
Chociaż Pantilimon i tak tam umie dostać gonga.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach bramkarza. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy,
Mm, słabo.
Ja pierdzielę, gdzie?
prawda? Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki.
Czemu tak?
Sommer.
Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Embolo tam. Zajebiście.
Godzinę?
Strata piłki.
Kurwa, jak on też zwolno tutaj się zbiera.
Torien. Dograł w pole karne.
Ojej.
Stanciu przegrywają jedną bramką mniej.
Pozdro. Pozdro, jak oni się minęli z tą piłką.
Nie wiem, co to było. To jest
Minęli się z piłką.
Mamy powtórkę bramki.
taki fart.
To był fakt.
Trzeba zauważyć, Jacek, że jej zdobywcy nie
No jakbyś tego nie strzelił, to naprawdę mógł... Zobacz,
Ale
przeważali w tym spotkaniu.
minęło wszystkich.
ja myślałem, że on to nogą, cokolwiek.
Rywale wyraźnie dominowali, tyle że niewykorzystane okazje lubią się mścić.
Ja już byłem taki zestresowany, że on tego nie trafi, że ten nawet sprawy nie zdajesz.
Wynik trzy jeden nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa.
No też bym tu. Embolo ładnie poszedł dalej.
I obie drużyny dobrze o tym wiedzą.
Mehmedi. Mehmedi ślicznie.
No, może centrować w pole karne.
No, mocno chociaż.
Przerzucił pole karne.
Jeszcze Xedron. Co? Aha, ten Rad chyba.
Gubili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Chyba ją.
Bo jakby to Shaqiri tak spieprzył, to on go chyba udusiłbym go, ale niestety nie wyszło mi to. Ogólnie sobie dzisiaj pykałem e, tą e, klasyczną e, jedenastką i światową jedenastką, czy tam jakimiś takimi, wiesz, najlepszymi z najlepszych.
Wybiega na pozycję.
No nie wierzę, ty.
Stanciu! Ależ piękna bramka!
Znów się robi to samo co z tym.
Przestałem gadać. Ale i tak mimo wszystko nie gra mi się tak, jakbym chciał nimi.
Nie potrafią
Są dwa błędy
Kurde, to jest wszystko...
powstrzymać go
No
obrońców, no.
obrońcy.
to jest takie jak u mnie, dwa błędy bramkarza.
To jego drugi gol w tym spotkaniu.
To jest takie full na full, jedna dobra twoja akcja. I teraz Stańcu, no...
Jest trzy do dwóch, a to oznacza, że będziemy dzisiaj świadkami zaciekłej walki.
Pyk. Giroud. Szaro. Mehmedi.
Szaka.
Czaka. No i zlicz. Parę podań i koniec gości. No spokojnie, Lichten.
sześćdziesiąta piąta, można było zmianę zaraz dokonać.
Dobra.
Szaka.
Ładnie przyjął.
Seferowicz. No kurna, godzinę będziesz podawał do kolegi.
Dobra, coś trzeba z tym zrobić, ze składem.
Embolo zostaje. Ten jest też słaby. No trochę bida, bo trochę tak nie mam za bardzo na co zmieniać.
Stańcu. Cipciu! Wejdzie.
Cipciuś!
Cipciuś wejdzie.
<laughs> Pozdrawiam Cipciusia.
Czyżby idziemy full offensive? No tak, nie mam nic do stracenia, co mogę zrobić, nic więcej. Dobra, no tak trzeba to zagrać. Stańcu zostaje na hat-tricka.
Oby nie.
Czuję, czuję to, że be-, będzie.
Torien.
Czuję to w kościach.
Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad. Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Tam chyba nie zapierdalał. Dobra, trochę się pogubili znowu moi. Oby tylko nic też nie zrobiło złego.
Niestety nic z tego nie wyszło.
Chodź.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Dobrze, Embolo.
Szaka.
Kurwa, jak teraz on czyta ładnie.
Zespół traci piłkę. Szansa! O, przed...
Ja, kurde, piękny liść.
Jakby mi to spakował za kołnierz, to bym go chyba zabił.
Stańcu, no ty mówisz, kurwa, nie.
Dobrze.
O Jezu.
Ale to jest właśnie, to jest właśnie FIFA. Łatwo idzie, a potem jak staną, to już koniec.
Rad.
Spalonego. Albeck. Zajebiście, super.
Nieporozumienie i strata piłki. Pięknie zgrywa głową do partnera.
Cipciuś!
Uderza!
Kurna, dziot.
Nie rób mi tego, Cipciuś.
I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
No trochę teraz Bolek przycisnął, a jak każdy dobrze mnie wie, że ja nie lubię grać na full defensywie.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Szaka.
Seferowicz.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Chciałem coś zrobić, bo wiedziałem, że on nie dobiegnie do dalej. Ale niestety uderzył prosto w nogi, ale dobrze. Super.
Ciśniemy, ciśniemy, tu jeszcze jest coś do zrobienia w tym meczu.
Odebrał ponownie piłkę. Szaka.
Rumunia po tym meczu z Francją wiem, że się nie podda.
Tak, bo, bo ja nie mam zmian. Bo ja nie mam zmian. To jest właśnie minus tego, że
Od rzutu z autu rozpoczną grę.
dziesięć minut.
Bolek ma tam dużo troszeczkę tych zmiennikowych Rumunków, a ja niestety bieda.
Stancu.
Embolo tu musi...
Kurde, cipci mi szkoda tej...
Shaqiri.
Cipci mi szkoda tej akcji.
Kurna!
No i mamy dobry, udany odbiór.
Musiał akurat zejść prosto w niego. Alibek. Trochę mnie drażni, bo on już drugi raz robi tutaj taką akcję.
Dośrodkowuje. To nie było dobre zagranie.
Zajebiście.
Chciałem to fajnie zrobić.
Stracili piłkę.
Dobrze, Seferowicz.
Kurna! Mogłem to wchodzić.
Seferowicz.
Kurwa, no Szaka, no kolejny raz nie umiesz tutaj piłki wywalić.
Dziuru.
Jedziemy, jedziemy z tym.
Jeszcze kontuzja u mnie to już w ogóle masakra.
Dobre to podanie głową. Strzela! Nie ma gola!
Dobrze, Sommer. Zajebiście. Jak najdalej od bramki. Embolo.
Szaka.
Kurwa, Szaka, bo cię zdejmę.
No i piłka w posiadaniu drużyny
<laughs> Nie ma za kogo.
<laughs> Właśnie to jest najgorsze.
przeciwnej.
Stańcu.
To jest najgorsze, że nie mam za kogo, a on takie mi, takie mi chujstwa wyczynia. Nie wierzę.
Jest! Jest!
Blisko słupek!
Jest! Traf to kurwa, nie wierzę!
Aj, niewiele brakowało.
Balony!
Minimalny spalony. Mogli rozstrzygnąć losy tego pojedynku.
O w pizdu!
Amen.
O w pizdu!
Co za pech. Spalony w takim momencie spotkania.
To nie mam pytań. Ja to przepiję.
Miałby fenomenalną okazję do zdobycia bramki.
Co się dzieje? Co się dzieje? Nie!
Minimalny spalony.
Nie!
A i tak nie trafił Cipciu.
Robimy...
Uff, gramy na czas, panowie, <laughs> kurna, bo ja nie mam pytań.
Ależ końcówka tego spotkania.
Co się dzieje?
Kibice szaleją.
Dobra.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczny moment.
No. Szaka, weź no pokaż, że masz te osiemdziesiąt dwa overalla. Lepiej późno niż wcale.
Szaka! Świetnie, brawa dla bramkarza.
Dałem się o karny.
Ja się bałem, że nie trafi.
Mamy rzut rożny.
Wycisz to i jadź.
I będzie beka. Nie, teraz jestem zajęty. Chwilę.
Wycisz to i jadź.
Dziuru! To też musi Dziać się teraz w jego głowie.
Ja pier...
Dziuru.
To była fantastyczna sytuacja. Musi się otrząsnąć i szybko wrócić do siebie. Mecz się jeszcze nie skończył.
Dobrze.
I głową skierował piłkę do partnera.
Kurwa mać, wygrał. Chuj, Adam tu już na czas gra.
No i trochę tak średnio.
Ależ podanie Seferowicz.
Seferowicz, kopnij no to żeż kurna.
Piękna interwencja.
Idziemy, jedziemy. Z tym.
Dobrze, Fraj.
Dawaj, dawaj, patrz po linii.
Zajebiście jak poszedł.
Sam raz na grę na czas.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddaje tę piłkę.
Krzaka, no nie umiesz dzisiaj trafić. O Jezus.
Stancu.
Wiedziałem, wiedziałem.
To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym
Popa zajebiście Lichtsteiner.
Ja pie...
spotkaniu.
Wyjebać to, wyjebać to, nie! Nie wierzę, Sommer, kocham go.
Nie, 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 nie,
Jaki błąd.
Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł
nie, kurwa.
Bramkarz przyszedł, to już jest do wykorzystania przez Bolka.
wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym.
Za blisko.
Dobrze kontruje, daleko, do przodu.
Zajebiście Sommer. Ale Rat, Rat.
Nie, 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 kurwa, nie wiem.
Ta sytuacja to już koniec.
Za mocno, za mocno, o pół
Koniec spotkania i wygrana, która pozwala im wyjść na
Widziałem, że on wyszedł. Dlaczego on tak? Nie, kurwa,
lekko.
pierwsze miejsce w tabeli.
dramaturgia.
Troszeczkę lekko i już byłoby remis.
No ale różnica punktowa jest niewielka, więc muszą się mieć na baczności.
Naprawdę, zwycięstwo fajne, bo szybko strzelili te trzy bramki, ale znów pod koniec jednak Bolek się troszeczkę przełamał.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie.
No i Rumunia dała popalić.
Jeden z najlepszych jego występów
Pierdzi.
No liczę, że ty, no, oby było coś w podobie znowu w meczu, byłoby na pewno fajnie.
ostatnio. Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które ważą rzeczywiście dla zwycięstwa zespołu.
Czekaj, czekaj, tam było trzy dwa, tak?
W pełni zasłużone gratulacje.
I wygrało się na odwrót, tak? Ja wygrałem Czechami, bo było trzy dwa, czyli jedna tylko bramka. Patrz, w realnym meczu o jedną bramkę strzeli, tylko że na odwrót.
No.
To tu obstawiam, że Rumunia wygra jeden zero.
No. Ja liczę, że Szwajcaria dwie bramki wpakuje. Ja wam dziękuję, łapkujcie, subujcie, wpadajcie do Bolka. Na razie, cześć.
Seferowicz!
Cześć.